Województwo opolskie, wielkopolskie i łódzkie postanowiło utworzyć wydarzenie, które będzie cyklicznie powtarzane celem właśnie upamiętnienia II wojny światowej. Jest nam niezmiernie miło powitać na dzisiejszym wydarzeniu burmistrza Wieruszowa, pana Rafała Przybyła. Witamy panią sekretarz gminy Bolesławiec, panią Agatę Maślankę. Pragniemy również powitać wójta Łęki Opatowskiej, pana Adama Kopisa. Witamy panią wiceburmistrz Byczyny, panią Renatę Marzec. Pragniemy powitać dyrektora Gminnego Ośrodka Sportu i Turystyki w Wieruszowie, pana Macieja Bacińskiego. Nie ma z nami wójta Doruchowa, pani Urszuli Kowalińskiej, ale na pewno gdzieś na naszym całym odcinku z nami się przywita i będzie również z nami uczestniczyć w dzisiejszej sztafecie pokoju. A teraz oddaję głos pani wiceburmistrz.
Szanowni Państwo, w imieniu Pani Burmistrz Byczyny Iwony Sobani, a także swoim własnym, bardzo serdecznie Państwa witam w gminie Byczyna na rowerowej sztafecie pokoju. Spotykamy się w tym roku już po raz piąty na cmentarzu komunalnym w Byczynie, żeby uczcić właśnie, tak jak powiedziała Pani dyrektor, 84. rocznicę wybuchu II wojny światowej. Bardzo się cieszę, że Państwo tak licznie tutaj do nas przyjechali, żeby wspólnie uczestniczyć w tym rajdzie. Podziwiam Państwa, bo rajd wynosi 62 km długości, przebiega przez obszar 5 gmin i 3 województw. Mam nadzieję, że ta rowerowa sztafeta pokoju już na zawsze wpisze się w kalendarz imprez kulturalnych i sportowych, nie tylko w gminie Byczyna, ale również w gminach, które tutaj Państwo reprezentujecie. Szanowni Państwo, celem rowerowej sztafety pokoju jest między innymi upamiętnienie wybuchu II wojny światowej. W tym roku przypada to 84. rocznica, a także uczczenie lokalnych miejsc pamięci.
Właśnie miejsce pamięci, jakim było miejsce w Kluczowie. Dlatego też chciałabym teraz Przybliżyć i zaprezentować list pana Donata Woźniakowskiego do uczestników Sztafety Pokoju w dniu 3 września 2023 roku. Witam i serdecznie pozdrawiam wszystkich uczestników tegorocznej Sztafety Pokoju w 84. rocznicę wybuchu II wojny światowej. Dzisiejszej Sztafecie Pokoju dobiega końca. Jeszcze raz bardzo serdecznie pragnę podziękować wszystkim uczestnikom, którzy znaleźli się na naszym cmentarzu komunalnym w Byczynie. Bardzo serdecznie dziękuję harcerzom, że byli z nami. Myślę, że jeżeli im czas pozwoli, pojadą w dalszą naszą drogę. Dziękuję bardzo serdecznie za naszym strażakom, którzy są zawsze z nami. Drodzy Państwo, niech rozpoczynająca się tegoroczna Sztafeta Pokoju dostarczy wielu głębokich przeżyć i odbędzie się bezpiecznie. Życzę wszystkim szerokiej drogi.
Zabrać głos. Przede wszystkim witam Państwa bardzo serdecznie. Wiadomo, jaki jest już ten kontekst. Tutaj Pani przeczytała i przybliżyła nam to, zresztą wszystkim to jest wiadomo. Na pewno jest to też pamięć o tych, których nie ma wśród nas, a którzy zainicjowali to wydarzenie. Mówię tutaj, patrząc na wójta Adama Kupisa, właśnie o Pawle Grzesiaku z Podzamcza. Także jeżeli możemy zabić brawo teraz dla Pawła, którego już nie ma z nami, będę bardzo wdzięczny. I myślę, że jak sobie przypominam, to pierwszy raz jest to międzynarodowa sztafeta pokoju. Patrzę na gości z Meksyku, słuchajcie. Także wielkie brawa dla nich. Witam serdecznie. I tak jak już mówili tutaj gospodarze, szerokiej i bezpiecznej drogi. Wszystkiego dobrego.
Gdyby ktoś z naszej
Zapraszam, jak jest paszport, to można przychodzić, jak nie ma, to trzeba się wrócić. Zapraszam. Tutaj na planie wycieczki, tak?
Starali się nielegalnie przez granicę przerzucić kiełbasy, wędliny, zboże, naftę, natomiast ze strony niemieckiej szmuglowano sprzęty takie typu rowery, ale bardzo często sacharynę, czyli popularny słodzik, który w Polsce był nielegalny, bo był zakazany, za to groziła kara kilku lat więzienia, nawet za samo posiadanie, a nie szmuglowanie, ponieważ polski rząd miał wielkie dochody ze sprzedaży cukru. Cukier był drogi przed wojną. No i przede wszystkim sacharyna była wygodna w przenoszeniu, no bo ona jest 400 razy słodsza od cukru, więc na sacharynie niektórzy Polacy tutaj zbijali ogromne fortuny.
Szybciej. Ej, Łukaszek.